Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie.
Nasz, któryś w niebie jest, niech święci się zawsze imię Twe. Niech królestwo Twe przyjdzie lada dzień. Prosimy Cię, dziś prosimy Cię. A chleba powszedniego racz nam dzisiaj dać. Na pokuszenie nigdy nie wódź nas, a Ty z nami bądź, wspieraj nas i chroń. Prosimy Cię, dziś prosimy Cię. Za czyny złe darować karę chciej, a wola Twa niechaj spełni się. Tym, co winią nas, przebaczajmy też. Prosimy Cię, dziś prosimy Cię.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
U nos we wsi fajnie je, kożdy chop je w OSP. Czopka, mundur, wszystko lśni, bo my wszyscy z jednej wsi. Jak kajś gore jadymy, sprzynt ze sobą bierymy.
A syrena wyje fest, jadōm chopcy z OSP. Na ćwiczenia pojadymy, kastla piwa wypijemy, a pragnienie mōmy fest, my strażaki z OSP. Bo my chopcy malowani, swojskim mlykiym futrowani, wszystkie dziołchy przajōm nōm, bo za chopōw mieć nŏs chcōm. Trōmba kożdy strażak mŏ, na tyj trōmbie piyknie grŏ, bo orkiestra mōmy tyż i rŏz w tydniu prōba je. A gdy Florian świyntuje, kożdy chop sie szpigluje. Rano za strażakōw msza, a wieczorym ubaw na 102. Na ćwiczenia pojadymy, kastla piwa wypijemy, a pragnienie mōmy fest, my strażaki z OSP. Bo my chopcy malowani, swojskim mlykiym futrowani, wszystkie dziołchy przajōm nōm, bo za chopōw mieć nŏs chcōm. Na ćwiczenia pojadymy, kastla piwa wypijemy, a pragnienie mōmy fest, my strażaki z OSP. Bo my chopcy malowani, swojskim mlykiym futrowani, wszystkie dziołchy przajōm nōm, bo za chopōw mieć nŏs chcōm. Wszystkie dziołchy przajōm nōm, bo za chopōw mieć nŏs chcōm.